Cześć. Dziś przytoczymy dwie relacje jednej osoby zaczerpnięte z różnych wypowiedzi. Mowa o Anicie Moorjani, która pochodzi z hinduskiej rodziny, a większość życia mieszkała w Hongkongu. Podczas zmagania z chorobą nowotworową przeżyła ona doświadczenie z pogranicza śmierci, co całkowicie odmieniło jej życie i doprowadziło ją do uzdrowienia. Anita Moorjani następnie opisała swoje przeżycia w książkach, z których dwie zostały także wydane w Polsce. Aktualnie jest pisarką, inspirującą mówczynią i nauczycielką duchową. Posłuchajmy pierwszej relacji Anity. Jest to opis jej przeżycia, który pochodzi z jej strony internetowej. Źródło w opisie. Rankiem 2 lutego 2006 roku, po 4 męczących latach walki z rakiem, mój organizm w końcu miał dość i zapadłam w śpiączkę. Kiedy mój mąż zawiózł mnie do szpitala, świat wokół mnie zaczął wydawać się surrealistyczny i jak ze snu, a ja czułam, jak coraz bardziej oddalam się od świadomości. W chwili, gdy przyjechałam i zobaczyła mnie onkolog, jej twarz była wyraźnie zszokowana. Serce twojej żony może wciąż bić, powiedziała Danemu, ale tak naprawdę jej tam nie ma. Jest już za późno, aby ją uratować. Jej narządy już się zatrzymują. Jej guzy urosły do rozmiarów cytryn w całym układzie limfatycznym, od podstawy czaszki do podbrzusza. Jej mózg jest wypełniony płynem, podobnie jak płuca. I jak widać, na jej skórze pojawiły się zmiany, które sączą się toksynami. Nie przeżyje nawet nocy. Patrzyłam, jak twarz Danny'ego wypełnia się udręką i chciałam do niego krzyknąć. Wszystko w porządku, kochanie, wszystko w porządku, proszę, nie martw się. Nie słuchaj lekarki. Naprawdę czuję się świetnie. Ale nie mogłam. Żadne słowa nie padły, brak dźwięku. Danny mnie nie słyszał. W tym stanie bliskim śmierci byłam bardziej świadoma wszystkiego, co się wokół mnie działo, niż kiedykolwiek w normalnym stanie fizycznym. Nie używałam swoich 5 biologicznych zmysłów, ale wszystko intensywnie chłonęłam. To było tak, jakby włączył się inny, zupełnie inny rodzaj percepcji i wydawało mi się, że ogarniam wszystko, co się dzieje, jakbym powoli się z tym wszystkim łączyła. Nie czułam emocjonalnego przywiązania do mojego pozornie martwego ciała, które leżało na szpitalnym łóżku. Nie czułam, jakby ono było moje. Wyglądało na zbyt małe i nieistotne, aby pomieścić to, czego doświadczałam. Czułam się wolna, wyzwolona i wspaniała. Każdy ból i smutek zniknęły. Czułam się całkowicie nieobciążona. Nie przypominałam sobie, żebym kiedykolwiek wcześniej się tak czuła.
Nadal czułam, że rozszerzam się coraz bardziej na zewnątrz, oddalając się od mojego fizycznego otoczenia. To było tak, jakbym nie była już ograniczona ograniczeniami przestrzeni i czasu i nadal rozprzestrzeniała się, zajmując większy obszar świadomości. Jednocześnie doświadczyłam wielkiego poczucia radości i szczęścia. Czułam, jak wszystkie moje emocjonalne przywiązania do moich bliskich i otoczenia powoli znikają. To, co mogę opisać tylko jako wspaniałą i chwalebną, bezwarunkową miłość, otoczyło mnie, owijając mocno, gdy nadal odpuszczałam. Nie czułam się tak, jakbym fizycznie poszła gdzie indziej. Raczej jakbym się obudziła. W końcu została obudzona ze złego snu. Moja dusza w końcu uświadomiła sobie swoją prawdziwą wspaniałość. Robiąc to, rozszerzała się poza moje ciało i ten fizyczny świat. Uczucie całkowitej, bezwarunkowej miłości było niepodobne do niczego, co znałam wcześniej. To było całkowicie bezkrytyczne, jakbym nie musiała nic robić, aby na to zasłużyć, ani nie musiałam udowadniać, że na to zasłużyłam. Ku mojemu zdumieniu uświadomiłam sobie obecność mojego ojca, który zmarł 10 lat wcześniej. Tato, jesteś tutaj. Nie mogę w to uwierzyć. Nie wypowiadałam tych słów, tylko je myślałam. A w rzeczywistości było to bardziej jak odczuwanie emocji kryjących się za słowami, ponieważ nie było innego sposobu komunikowania się poza emocjami. Rozpoznałam też esencję mojej najlepszej przyjaciółki, Soni, która zmarła na raka 3 lata wcześniej. Wydawało mi się, że wiem, że oboje byli ze mną obecni na długo przed tym, zanim stałam się ich świadoma przez całą moją chorobę. Byłam świadoma innych istot wokół mnie. Nie poznawałam ich, ale wiedziałam, że bardzo mnie kochają i chronią. Zrozumiałam, że one też były ze mną przez cały ten czas. Otaczały mnie miłością, nawet kiedy nie byłam tego świadoma. Moja zwiększona świadomość i uczucia bezwarunkowej miłości w tym rozszerzonym królestwie były nie do opisania, pomimo moich najlepszych starań, aby je wyjaśnić. Wszechświat ma sens. Zdałam sobie sprawę. W końcu rozumiem, wiem, dlaczego mam raka. Byłam zbyt pochłonięta cudem tej chwili, aby rozwodzić się nad przyczyną, chociaż wkrótce zbadałam ją dokładniej. Wydawało mi się również, że zrozumiałam, dlaczego w ogóle pojawiłam się w tym życiu. Znałam swój prawdziwy cel. Dlaczego nagle to wszystko rozumiem? Chciałam wiedzieć, kto daje mi te informacje. Czy to Bóg, Kryszna, Budda, Jezus? A potem ogarnęła mnie świadomość, że Bóg nie jest istotą, ale stanem istnienia. I byłam teraz w tym stanie.
Zobaczyłam, jak moje życie misternie wplecione jest we wszystko, co znałam do tej pory. Moje doświadczenie było jak pojedyncza nić przewleczona przez ogromne i złożone kolorowe obrazy nieskończonego gobelinu. Wszystkie inne nici i kolory reprezentowały moje związki, w tym każde życie, którego dotknęłam. Były wątki reprezentujące moją matkę, mojego ojca, mojego brata, mojego męża i każdą inną osobę, która kiedykolwiek pojawiła się w moim życiu, niezależnie od tego, czy odnosiła się do mnie w pozytywny czy negatywny sposób. Zaczęłam rozumieć, że chociaż mogłam być tylko nitką, byłam integralną częścią gotowego obrazu. Widząc to, zrozumiałam, że jestem winna sobie i wszystkim, których spotykam, a także samemu życiu, aby zawsze było wyrazem mojej własnej, niepowtarzalnej istoty. Próba bycia czymkolwiek lub kimkolwiek innym nie uczyniła mnie lepszą. Po prostu pozbawiła mnie prawdziwego ja. Uniemożliwiało to innym doświadczanie mnie taką, jaką jestem i pozbawiło mnie autentycznej interakcji z nimi. Kiedy patrzyłam na wielki gobelin, który był obrazem mojego życia do tego momentu, mogłam dokładnie określić, co doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem dzisiaj. Spójrz tylko na moją ścieżkę życia. Dlaczego, och, dlaczego zawsze byłam dla siebie taka surowa? Dlaczego zawsze się załamywałam? Dlaczego zawsze porzucałam siebie? Dlaczego nigdy nie stanęłam w obronie siebie i nie pokazałam światu piękna własnej duszy? Dlaczego zawsze tłumiłam własną inteligencję i kreatywność, aby zadowolić innych? Zdradzałam się za każdym razem, gdy mówiłam tak, kiedy miałam na myśli nie. Dlaczego krzywdziłam siebie, zawsze szukając aprobaty innych, aby być sobą? Dlaczego nie poszłam za swoim pięknym sercem i nie powiedziałam swojej prawdy? Dlaczego nie zdajemy sobie z tego sprawy, kiedy jesteśmy w naszych fizycznych ciałach? Jak to się stało, że nigdy nie wiedziałam, że nie powinniśmy być dla siebie tacy surowi? Nadal czułam się całkowicie otoczona morzem bezwarunkowej miłości i akceptacji. Mogłam spojrzeć na siebie świeżym okiem i zobaczyłam, że jestem pięknym dzieckiem wszechświata. Zrozumiałam, że sam fakt istnienia uczynił mnie godną tej boskiej miłości, a nie osądu. Nie musiałam robić nic konkretnego. Zasługiwałam na miłość po prostu dlatego, że istniałam. To było dla mnie dość zaskakujące, ponieważ zawsze myślałam, że muszę zapracować na to, aby być kochaną. Wierzyłam, że w jakiś sposób muszę być tego warta i zasłużyć na to, by się o mnie troszczono. Więc niewiarygodne było uświadomienie sobie, że tak nie jest.
Zrozumiałam też, że rak nie był jakąś karą za coś, co zrobiłam źle, ani też nie doświadczałam negatywnej karmy w wyniku któregokolwiek z moich działań, jak wcześniej sądziłam. To było tak, jakby każda chwila zawierała nieskończone możliwości, a miejsce, w którym byłam w tym momencie, było kulminacją każdej decyzji, każdego wyboru i każdej myśli z całego mojego życia. Wiele lęków i moja wielka moc objawiły tę chorobę. To, co wydarzyło się później, jest niezwykle trudne do opisania. Po pierwsze, wydawało mi się, że wszystko, na co skierowałam swoją świadomość, pojawiło się przede mną. Po drugie, czas był zupełnie nieistotny. Nie był to nawet czynnik do rozważenia, jakby nie istniał. Wcześniej lekarze przeprowadzali badania czynnościowe moich organów, a ich raport był już spisany. Ale w tamtym królestwie wydawało się, że wynik tych testów i raport zależały od decyzji, którą miałam jeszcze podjąć, czy żyć, czy iść dalej ku śmierci. Gdybym wybrała śmierć, wyniki badań wskazywałyby na niewydolność narządów. Gdybym wybrała powrót do życia fizycznego, pokazałyby, że moje narządy znów zaczynają funkcjonować. W tym momencie zdecydowałam, że nie chcę wracać do ziemskiego życia. Wtedy uświadomiłam sobie, że moje fizyczne ciało umiera i zobaczyłam lekarzy rozmawiających z moją rodziną, wyjaśniających, że to śmierć z powodu niewydolności narządów. W tym samym czasie mój ojciec komunikował się ze mną. To jest tak daleko, jak możesz iść, kochanie. Jeśli pójdziesz dalej, nie będziesz mogła zawrócić. Uświadomiłam sobie granicę przede mną, chociaż ta granica nie była fizyczna. To było bardziej jak niewidzialny próg naznaczony zmianami poziomów energii. Wiedziałam, że jeśli ją przekroczę, nie będzie odwrotu. Wszystkie moje więzi ze światem fizycznym zostałyby trwale zerwane. Ale zanim wkroczyłam w tę krainę na dobre, uświadomiłam sobie nowy poziom prawdy. Odkryłam, że odkąd zdałam sobie sprawę, kim naprawdę jestem i zrozumiałam wspaniałość mojego prawdziwego ja, gdybym zdecydowała się wrócić do życia, moje ciało uzdrowiłoby się szybko. Nie w ciągu miesięcy czy tygodni, ale w ciągu dni. Gdybym zdecydowała się wrócić do swojego ciała, wiedziałam, że lekarze nie będą w stanie znaleźć śladu raka. To oszałamiające odkrycie uderzyło we mnie jak grom z jasnego nieba. Zrozumiałam, że jedynie będąc tym, kim naprawdę jestem, uzdrowię zarówno siebie, jak i innych. Wiedziałam, że to naprawdę jedyny cel życia. Być sobą, żyć zgodnie z naszymi prawdami i być miłością, którą jesteśmy. Jakby na potwierdzenie mojego urzeczywistnienia, uświadomiłam sobie, że mój ojciec i Soni komunikują się ze mną. Teraz, gdy znasz prawdę o tym, kim naprawdę jesteś, wróć i żyj bez strachu.
Było popołudnie 3 lutego, jakieś 30 godzin po tym, jak zapadłam w śpiączkę. Moje oczy zaczęły migotać i otwierać się około godziny 16, a mój wzrok był bardzo niewyraźny. Ledwo widziałam, że zarys postaci stojącej nade mną to Danny, a potem usłyszałam jego głos. Ona wraca. Kiedy odzyskałam przytomność, mój rak zaczął szybko znikać. Ku zdumieniu moich lekarzy, w ciągu kilku tygodni byłam wolna od niezliczonych guzów i objawów raka. Od tego czasu posłuchałam wezwania, by podzielić się tą potężną historią i boską lekcją ze światem. Pokochaj siebie w pełni. To jest twój cel. Po to tu jesteś. Przechodzimy teraz do drugiej relacji Anity. Będą to fragmenty jej przemówienia zamieszczone w serwisie YouTube. Źródło w opisie. 2 lutego 2006 roku miałam umrzeć. To miał być mój ostatni dzień w tym fizycznym życiu. Od 4 lat zmagałam się z rakiem. Przez 4 lata choroba wyniszczała moje ciało, wędrowała przez mój układ limfatyczny. Zaczęło się od guzka na szyi, a po 4 latach miałam guzy, niektóre wielkości cytryny, które rozprzestrzeniły się od podstawy mojej czaszki, wokół szyi, w klatce piersiowej, pod pachami i w brzuchu. Moje płuca były wypełnione płynem. Gdybym się płasko położyła, to zakrztusiłabym się tym płynem. Moje mięśnie całkowicie zanikły. Ważyłam jakieś 38 kg. Wyglądałam jak szkielet z naciągniętą na niego skórą. Miałam liczne uszkodzenia skóry, przez które toksyny sączyły się na zewnątrz mojego ciała. Nie byłam w stanie przyjmować pożywienia. Miałam uporczywe gorączki. Nie mogłam chodzić z powodu zaniku mięśni. Cały czas byłam podłączona do butli z tlenem. Nie mogłam oddychać bez pomocy tlenu. Tego ranka, 2 lutego 2006 roku, zapadłam w śpiączkę. Lekarze powiedzieli, że są to moje ostatnie godziny, ponieważ moje organy się wyłączają. Moja rodzina została powiadomiona o tym, że powinni się ze mną pożegnać. Bez wiedzy wszystkich dookoła, pomimo tego, że byłam w śpiączce, byłam jednak świadoma wszystkiego, co się dzieje dookoła mnie. Byłam świadoma mojego męża, który był cierpiący i był przy mnie, trzymając mnie za rękę. Byłam świadoma wszystkiego, co robią lekarze. Wkładali we mnie rurki, usuwali ze mnie płyn, abym mogła lepiej oddychać. Byłam świadoma każdej jednej rzeczy, która się działa. Było to odczucie, jakbym miała możliwość widzenia 360 stopni dookoła. Mogłam zobaczyć wszystko, co się dzieje wokół mojego ciała. Nie tylko w pokoju, w którym było moje ciało, ale nawet poza to pomieszczenie. Było to, jakbym rozszerzyła się poza moje ciało. Byłam świadoma mojego ciała fizycznego. Widziałam je leżące na szpitalnym łóżku, ale nie byłam już przywiązana do tego ciała.
Czułam to tak, że mogłam być wszędzie w tym samym czasie. Gdziekolwiek skierowałam swoją świadomość, tam byłam. Byłam świadoma mojego brata, który był w Indiach. Moje ciało, ja byłam w Hongkongu. To się działo w Hongkongu. Mój brat był w Indiach i spieszył się na samolot, aby przybyć i mnie zobaczyć. Chciał mnie zobaczyć, zanim wezmę ostatni oddech. Byłam tego świadoma. Czułam się, jakbym z nim była. Widziałam go w samolocie. I wtedy także stałam się świadoma mojego ojca i mojego najlepszego przyjaciela, którzy obaj odeszli i umarli wcześniej. Stałam się świadoma ich obecności ze mną, tak jakby opiekowali się mną i komunikowali ze mną. To, co czułam w tym wspaniałym, ekspansywnym stanie, czułam, że byłam w królestwie jasności, gdzie rozumiałam wszystko. Zrozumiałam, dlaczego miałam raka. Zrozumiałam, że byłam czymś o wiele większym. Faktycznie my wszyscy jesteśmy o wiele więksi i bardziej potężni, niż zdajemy sobie z tego sprawę, gdy jesteśmy w naszych ciałach fizycznych. Czułam się także tak, jakbym była połączona ze wszystkimi. Z lekarzami leczącymi mnie, z pielęgniarkami, z mężem, z bratem, z moją mamą i ze wszystkimi. Czułam, jakbyśmy my wszyscy dzielili tę samą świadomość. Czułam, że mogę odczuć to, co oni czują. Mogę poczuć smutek, jak oni czują. Mogę odczuć rezygnację lekarzy. Ale jednocześnie nie byłam emocjonalnie wciągana w ten dramat, ale rozumiałam, co oni czują. To tak, jakbyśmy wszyscy dzielili tę samą świadomość, jakbyśmy wszyscy byli wyrazem tej samej świadomości. Tak to czułam. Czułam, że mój ojciec próbuje się ze mną komunikować i przekazać mi, że to nie jest mój czas, że powinnam wrócić do mojego ciała. Na początku nie chciałam wrócić, ponieważ wciąż czułam się tak, jakbym miała wybór, czy powrócić, czy też nie. Nie chciałam wrócić do mojego ciała, ponieważ nie widziałam ani jednego dobrego powodu, aby wracać do tego chorego i umierającego ciała. Byłam ciężarem dla mojej rodziny, cierpiałam. Nie było dobrego powodu. Ale w następnej chwili zrozumiałam, że teraz, jak już wiem to, co wiem, i ponieważ zrozumiałam, co spowodowało raka, wiedziałam, że jeżeli wybiorę powrót do mojego ciała, ono uzdrowi się bardzo, bardzo szybko. W tamtym momencie podjęłam decyzję o powrocie. Usłyszałam, jak mój ojciec i mój najlepszy przyjaciel mówią: teraz, gdy znasz prawdę o tym, kim naprawdę jesteś, wróć i przeżyj swoje życie bez strachu. I w tamtym momencie obudziłam się ze śpiączki. Moja rodzina poczuła ulgę, że mnie widzą, a lekarze nie potrafili tego wyjaśnić. Lekarze byli zaskoczeni, ale byli bardzo ostrożni. Wciąż byłam bardzo słaba. Dla lekarzy nie było jasne, czy wybudzę się na dobre ze śpiączki, wyzdrowieję, czy mój stan się pogorszy. Ja jednak wiedziałam, że będzie ze mną dobrze i mówiłam mojej rodzinie: wiem, że będzie ze mną dobrze, to nie jest mój czas.
W ciągu 5 dni guzy w moim ciele skurczyły się o 70%. Po 5 tygodniach zostałam wypisana ze szpitala i wróciłam do domu. Byłam całkowicie wolna od raka. I to, co się stało, to musiałam pozbierać moje życie od tego punktu. I jak możecie sobie wyobrazić, moje życie wygląda teraz całkowicie inaczej. To doświadczenie zmieniło moje postrzeganie świata, moje postrzeganie ciała fizycznego, choroby i tego, jak postrzegam świat. Bardzo trudno było mi się ponownie zintegrować do życia tutaj. Myślę, że najlepszym sposobem, jak to wyjaśnić, jakie to uczucie, będzie użycie metafory. Metafora, którą lubię przywoływać, to porównanie z magazynem. Spróbujcie sobie wyobrazić, że jesteśmy w całkowicie ciemnym pomieszczeniu magazynowym. Pełna czerń, nic nie widać. Wyobraź sobie, że jesteś w magazynie, w którym jest całkowicie ciemno. Nic nie możesz zobaczyć, ponieważ jest tak ciemno. Wyobraź sobie, że w dłoni trzymasz małą latarkę. Włączasz tę latarkę i przy jej wykorzystaniu nawigujesz przez ciemność. Używasz tego strumienia światła z tej małej latarki, aby prowadzić siebie przez ciemność. Wszystko, co widzisz w tym magazynie, możesz tylko zobaczyć w świetle tej małej latarki. Wyobraź sobie, że promień latarki pada na ścianę. Wtedy widzisz tylko to, co jest w tamtym miejscu na tej ścianie. Wszystko inne jest w ciemności. Widzisz tylko oświetlony punkt. Wyobraź sobie, że pewnego dnia włącza się wielka lampa i cały wielki magazyn zostaje oświetlony. Zdajesz sobie sprawę, że ten magazyn jest ogromny. Jest większy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Jest wypełniony wieloma regałami i półkami, wszystkimi rodzajami różnych rzeczy. Każdy rodzaj, jaki możesz sobie wyobrazić. Rzeczy, jakie możesz sobie wyobrazić. Wszystko znajduje się na tych półkach, jedno obok drugiego. Niektóre z tych rzeczy są piękne, niektóre nie są tak piękne. Niektóre wielkie, niektóre małe. Niektóre rzeczy i kolory, których nigdy wcześniej nie widziałeś, nie wyobrażałeś sobie, że istnieją. Niektóre są dziwne i zabawne. Wszystkie istnieją jeden obok drugiego. I widziałeś niektóre z nich już wcześniej przy pomocy swojej latarki. Ale wielu z nich nigdy nie widziałeś, ponieważ światło twojej latarki nigdy nie padło na nie. Wyobraź sobie, że światło lampy ponownie gaśnie i z powrotem ograniczasz się do korzystania z tej jednej małej latarki. Mimo że wszystkim, co widzisz, jest to, co widzisz przy pomocy tej małej latarki, przynajmniej teraz wiesz, że jest tak wiele więcej tego, co istnieje równocześnie i obok, rzeczy, których nie możesz zobaczyć.
Teraz wiesz, że tylko dlatego, że ich nie widzisz, nie możesz ich doświadczyć, nie oznacza to, że one nie istnieją. Teraz to wiesz, ponieważ miałeś to doświadczenie. Tak właśnie ja to odczuwam. Tak wiele więcej istnieje, niż wierzyliśmy wcześniej. Tak wiele więcej istnieje, niż doświadczyliśmy. Jest to tylko poza światłem naszej latarki. Strumień tej latarki, co to jest? To jest twoja świadomość, uważność. Kiedy kierujesz swoją uwagę na coś, to staje się twoją rzeczywistością. Staje się tym, co doświadczasz. Może być coś innego, co masz przed samym nosem, ale jeżeli twoja latarka nie zaświeci na to, nawet tego nie zauważysz. Nie będziesz tego świadomy. Pomyślcie o tym. Pomyślcie o tych wszystkich miliardach dolarów, które wydajemy na programy zwiększające świadomość o nowotworach. Pomyślcie o tych kampaniach świadomości raka. Wyobraźmy sobie, jeżeli przeznaczylibyśmy te ilości pieniędzy i wysiłki na świadomość zdrowia, jaki inny świat byśmy mieli. Wyobraźmy sobie, jeżeli włożylibyśmy cały nasz wysiłek w pokój zamiast w walkę i wojny. Mielibyśmy bardzo odmienny świat, gdybyśmy zmienili naszą uważność. Aby zejść z tym na bardziej osobisty poziom, chcę się z wami podzielić 5 największymi lekcjami, jakie dostałam dzięki mojemu doświadczeniu. Numer 1. Najważniejsza rzecz, jaką się nauczyłam, to, że najważniejszą dla nas kwestią, na której powinniśmy tutaj koncentrować swoją uwagę i świadomość, jest miłość. I gdy mówię miłość, bardzo łatwo jest powiedzieć, że powinniśmy kochać innych ludzi. Ale jedną z rzeczy, jakie się nauczyłam, jest to, że jednym z powodów mojego zachorowania na raka było to, że nie kochałam siebie. To jest ogromnie istotne. Kiedy kochamy siebie, cenimy siebie. Kiedy cenimy siebie, uczymy ludzi, jak mają nas traktować. Kiedy kochasz siebie, nie masz potrzeby, aby kontrolować czy gnębić innych ludzi, ani nie pozwalasz innym ludziom na kontrolowanie i gnębienie siebie. Tak więc kochanie siebie jest tak ważne, jak kochanie wszystkich innych. Im bardziej kochasz siebie, tym więcej miłości masz do dania innym ludziom. Numer 2. Kolejna wielka lekcja, jaką się nauczyłam, to aby żyć bez strachu. Większość z nas jest wychowywana na diecie strachu. Jesteśmy uczeni, aby bać się wszystkiego. Ja bałam się wszystkiego. Bałam się raka, bałam się zjeść niewłaściwe jedzenie. Bałam się nie zadowolić ludzi. Bałam się wszystkiego. Bałam się porażki. Większość z nas jest tak wychowywanych, aby bać się wszystkiego. Ludzie myślą, że strach utrzymuje nas w bezpieczeństwie, ale to nie jest prawda.
To miłość utrzymuje nas w bezpieczeństwie. Gdy kochasz siebie i gdy kochasz innych ludzi, masz pewność, że jesteś bezpieczny i że pomagasz innym ludziom być z dala od zagrożenia. Miłość sprawia, że jesteśmy o wiele bezpieczniejsi niż strach. Trzecią rzeczą, jaką się nauczyłam, która jest tak ważna, to humor, śmiech i radość. Rodzimy się wiedząc to. Rodzimy się wiedząc, że ważne jest, aby się śmiać, ponieważ to właśnie dzieci robią cały czas. Rodzimy się znając miłość i brak strachu, ale w miarę jak rośniemy, pozbywamy się tego. Śmiech jest tak istotny i humor, i znalezienie swojej radości w życiu. Jest to bardziej istotne niż jakakolwiek inna aktywność duchowa, o której możecie pomyśleć. Gdybyśmy więcej się śmiali, gdyby nawet nasi politycy nauczyli się śmiać, mielibyśmy znacznie inny świat. Gdybyśmy mieli więcej śmiechu, mielibyśmy mniej ludzi z chorobami, potrzebowalibyśmy mniej szpitali i także mniej więzień. Czwarta kwestia, którą się nauczyłam, to, że życie jest darem. Naprawdę nim jest. Większość z nas żyje tak, jakby życie było obowiązkiem, codziennym kieratem, ale nie powinno tak być. Przykre jest, że dopiero gdy stracimy coś cennego, wtedy uświadamiamy sobie prawdziwą wartość tego. Ja musiałam stracić swoje życie, aby uświadomić sobie wartość mojego życia. Nie chcę, aby inni ludzie popełnili ten sam błąd. Dlatego tu stoję i dzielę się tym przesłaniem. Nie chcę, aby ludzie sobie zdali sprawę o wartości swojego życia, gdy już będzie za późno. Twoje życie jest darem. Nawet wyzwania i trudności, które do ciebie przychodzą, są darem. Gdy ja miałam raka, było to największe wyzwanie, jakie mogłam mieć. Ale dziś, gdy na to patrzę wstecz, czuję, że był to największy dar, jaki mogłam dostać. Ludzie myślą, i ja też tak wcześniej myślałam, że rak mnie zabijał. Ale właściwie to ja zabijałam siebie, zanim zachorowałam na raka. Rak ocalił moje życie. Wszystkie nasze wyzwania są darami. Na koniec zawsze zdacie sobie sprawę, że wyzwania są darami. Jeżeli zmagasz się z wyzwaniem i nie czujesz, że jest to dar, to znaczy, że jeszcze nie dotarłeś do jego końca. Piąta i ostatnia z rzeczy, która jest tak ważna, którą się nauczyłam, to że najważniejsze dla ciebie jest, aby zawsze być sobą. Bądź sobą tak bardzo, jak możesz. Świeć swoim światłem tak jasno, jak możesz. Doceniaj swoją wyjątkowość. Uświadom sobie, kim jesteś. Poznaj siebie. Kochaj siebie bezwarunkowo i po prostu bądź sobą. I z tymi 5 lekcjami zapraszam Was do życia bez strachu. Dziękuję bardzo. Na tym kończą się relacje Anity Moorjani. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.